Cześć widzowie! Thanos cały czas dążył do wymazania połowy życia we wszechświecie, a Avengersi po ich największej przegranej musieli odkręcić pstryknięcie Thanosa, co czyni z nich największych zbrodniarzy. W dzisiejszym odcinku więc odpowiemy sobie na pytanie, dlaczego to Thanos jest bohaterem, a Avengersi złoczyńcami, przy czym jeszcze na wstępie pragnę przekazać wam, że mam dla was do rozdania słuchawki Arctis Nova jeden i myszkę Prime i aby dostać jedno z nich wystarczy napisać komentarz, że chcecie to otrzymać, podać swój kontakt Discord, a także mieć zasubskrybowany kanał. Standardowo, jeżeli film się spodoba, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Przechodzimy do odcinka. Kosmos, w którym żyją Avengersi, jest już jego siódmą iteracją, ponieważ multiversum narodziło się z pierwszego kosmosu i co jakiś czas, kiedy we wszechświecie zbierze się za dużo życia, następuje zgrzyt, który niszczy kosmos i tworzy nowy, więc przez Avengersów siódmy kosmos zostanie unicestwiony i powstanie ósmy, ale mogłoby do tego nigdy nie dojść, gdyby pozostawili Thanosa samemu sobie, czego przez swoje błędne przekonania nie zrobili. Thanos musiał doskonale wiedzieć, jak działa prawo kosmosu i nie chciał wcale zrobić nic złego, czego dowodem jest to, że mając rękawice nie wymazał Avengersów, bo nie chciał tak naprawdę zabijać, jednak aby uratować miliardy musiał poświęcić miliardy oraz wszystko co miał, bo gdyby powstał ósmy kosmos, to zginęliby wszyscy, a mianowicie Thanos wiedział, że są istoty zajmujące się niedopuszczaniem do zniszczenia kosmosu i chciał im pomóc, z racji, że Celestianie, Galactus i inne stworzenia redukowały populację tylko bardzo zurbanizowanych planet. Kiedy Thanos wymazał połowę życia, dał czas takim istotom jak Celestianie na ustabilizowanie sytuacji, bo przez zniszczenie połowy życia Celestianie mieliby wszystkie cywilizacje w garści już na zawsze i ósmy kosmos mógłby nigdy nie powstać, a wtedy Celestianie stworzyliby tylu nowych członków swojej rasy, że nigdy by ich nie brakło w kryzysowej sytuacji, przez co podwojenie zasobów tylko pogorszyłoby sprawę, a nie mógł również powiększyć granic wszechświata, bo kamienie działały w obrębie swojego kosmosu i nie mogły powiększyć swoich terytoriów. Avengersi początkowo byli bohaterami, ale odkąd Tony Stark stworzył Ultrona, bohaterzy stawali się coraz gorsi i nawet gdyby dowiedzieli się o tym, o czym Thanos, to jestem pewien, że w swojej ignorancji zrobiliby to samo, dbając tylko o siebie i nie myśląc o innych za dziesięć lat albo dziesięć milionów, bo przecież nie wiemy, kiedy kosmos dojdzie do limitu, czym sprawili, że Thanos kupił Celestianom tylko trochę czasu, a trzeba pamiętać, że ani Celestianie, ani Eternalsi nie ingerowali w plan Thanosa, z czego wiemy, że Arishem wiedział o istnieniu Tytana i na dziewięćdziesiąt procent znał jego dokładny plan. Bez Thanosa i jego kluczowej interwencji w zasadzie niemożliwym jest okiełznać powstawanie i rozwój cywilizacji, w czego rezultacie w najlepszym wypadku Celestianie i inne byty masowo niszczyłyby planety, aby nie dopuścić do wielkiego zgrzytu, co ostatecznie doprowadziłoby do tylko trochę mniejszej liczby ofiar niż wymazanie za pomocą pstryknięcia, a to, czego nie można Thanosowi odmówić, to to, że wymazał wszystkie te istnienia w bardzo humanitarny sposób i mówiąc o swoim miłosierdziu miał bez wątpienia rację, bo Celestianie czy Galactus nie są tacy delikatni.
Zaraz po uratowaniu siódmego kosmosu Thanos udał się na spokojny odpoczynek, nie zabijając specjalnie bohaterów i zginęli tylko ci, na których wskazał los, a Avengersi pierwsze co zrobili, to odcięli mu najpierw rękę, sponiewierali nim i odcięli mu głowę, więc nie dziwne, że Thanos z przeszłości się zdenerwował, już nie mówiąc o tym, jak złe rzeczy poczynili Avengersi, cofając się w czasie, w czego wyniku Loki z przeszłości spotkał He Who Remains, co ma ogromne konsekwencje, a sam Tony Stark masowo produkował superzłoczyńców. Podsumowując, Thanos był tym, który chciał pomóc wszechświatowi przetrwać, musząc również mordować w konwencjonalny sposób, kiedy jeszcze nie wiedział o klejnotach, co mu się nie podobało, bo nie chciał eliminować dzieci, a sama zemsta Ronana była dla niego śmieszna i głupia. A wy, widzowie, napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie i co chcielibyście na kolejny film, jak i co myślicie o mojej teorii. Jeżeli film się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Ja dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. I cześć!